Witajcie w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam trochę więcej o jeżówkach. Jeżówka purpurowa wbrew nazwie nie zawsze jest purpurowa. Odmiany kwitną w odcieniach czerwieni, różu, bieli, pomarańczu, a nawet zieleni. Są wybitnie miododajne i bardzo atrakcyjne dla motyli. Te wieloletnie byliny osiągają od czterdziestu centymetrów do nawet półtora metra wysokości. Są wprost stworzone na rabatę w pełnym słońcu. Dobrze znoszą suszę i mróz, generalnie nie sprawiają problemów w uprawie. A rabata z jeżówkami sprawdzi się w każdym ogrodzie. Słowem wstępu, krótka charakterystyka głównych bohaterek tego filmu. Ogrodowe odmiany wywodzą się niemal wyłącznie od jeżówki purpurowej. Nazwa tej byliny pochodzi od kwiatostanów. Najeżonych koszyczków otoczonych kwiatami języczkowymi, przypominającymi płatki. W naturze kwiatostany jeżówek są różowe z czerwono-brązowym środkiem, ale u odmian przybierają wszelkie odcienie fioletu, różu, czerwieni, bieli, pomarańczu, żółci, bieli, zieleni, a często są dwu- lub trójbarwne, pełne lub półpełne. Odmiany, jak wspomniałam, osiągają od około czterdziestu centymetrów do ponad półtora metra wysokości, więc znajdą się wśród nich idealne kandydatki na rabaty i do pojemników. Rabata z jeżówkami przyciąga pożyteczne owady. Pszczoły, trzmiele i motyle cały czas uwijają się wokół kolorowych kwiatów. Jeżówki kochają pełne słońce i przepuszczalne gleby. Najlepiej żyzne, ale i w uboższych sobie poradzą. Zdecydowanie nie tolerują lekkich gleb i piaszczystych oraz nadmiernego przesuszania, za to zdecydowanie lepiej radzą sobie na obszarach z częstymi opadami. Są w pełni mrozoodporne, omijają je choroby i szkodniki. Mówiąc w skrócie, jeżówki są piękne, kwitną długo i obficie, są miododajne i bardzo łatwe w uprawie. Z tych powodów rabata z jeżówkami to murowany sukces. Rabata z jeżówkami sprawdzi się w każdym ogrodzie, bo to zdecydowanie jedna z najpiękniejszych i najbardziej wdzięcznych bylin. Wyjątkowo służy im towarzystwo traw ozdobnych, rudbeki, werbeny patagońskiej, szałwi i wielu innych światłolubnych roślin. Wszystko zależy od Waszej kreatywności i smykałki do łączenia ze sobą kolorów i pokrojów. A dlaczego warto sadzić jeżówki? Jak wspomniałam, jeżówki to rośliny proste w uprawie, niespecjalnie wymagające, a jednocześnie mocno odporne na mróz i choroby. Dzięki swojej różnorodności idealnie nadają się do tworzenia ciekawych, zróżnicowanych pod względem wysokości i kolorów kompozycji. I to właśnie zróżnicowanie kolorystyczne jest jedną z największych zalet tej rośliny. Jeżówka ma jeszcze jedną, bardzo ważną zaletę. Pięknie kwitnie od lipca aż do października. Przekwitłe kwiatostany na roślinach można pozostawić na zimę, nie ścinać, kiedy to równie ciekawie wyglądają przypróżone śniegiem lub pokryte szronem. Ponadto jeżówki równie efektownie wyglądają jako kwiaty cięte w wazonach, gdzie długo utrzymują swoją świeżość. A jak w takim razie uprawiać jeżówki?
Jeżówki wczesną wiosną wysiewa się z nasion do doniczek, a po kilku tygodniach uzyskane sadzonki przesadza się do gruntu. Po przekwitnięciu kwiatostany można obciąć lub, tak jak wspomniałam, pozostawić, dzięki czemu oszronione będą tworzyły ciekawe ogrodowe kompozycje. Jeżówkę można również pozyskać przez podział, który z istniejących roślin wykonuje się wiosną lub jesienią. Nawożenie jeżówki wykonuje się w maju oraz lipcu, co zdecydowanie poprawia jej kwitnienie. Poza tym pielęgnacja ogranicza się właściwie jedynie do regularnego podlewania oraz podwiązywania wysmukłych pędów, aby ograniczyć ich pokładanie. Raz na kilka lat jeżówkę dobrze jest przesadzić, w przeciwnym razie zanika. Choroby jeżówek zwykle spowodowane są nadmiernym zacienieniem lub zbyt mokrą glebą. Wówczas pojawiają się na nich brązowe plamki oznaczające chorobę grzybową. A więc podsumowując, mam nadzieję, że ten stosunkowo krótki film dał Wam solidną dawkę informacji o jeżówkach. Najważniejsze jednak jest to, aby zapamiętać, że są to rośliny proste w uprawie, nie posiadające dużych wymagań, a przy tym niezwykle efektowne. Wieloletnie i bez problemu zimujące w gruncie. Niemniej w chłodniejszych rejonach kraju na zimę warto zastosować wokół nich ściółkowanie. Bardzo dobrze wyglądają w połączeniu z innymi roślinami, szczególnie na rabatach kwiatowych, w tak zwanych kompozycjach naturalistycznych. I jak zawsze bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!